Kochani, wasz protest musi być głośny, jest głośny, wasz protest jest bardzo słuszny i dziwię się, że nie ma tu żadnego przedstawiciela zarządu, który o godzinie jedenastej ponoć czmychnął z zakładów. My od samego początku jako Solidarność popieraliśmy i będziemy popierać wszelkie działania związków zawodowych służące ludziom pracy. Bez takich twardych i zdecydowanych protestów nic nie ugramy. Dlatego myślę, że dzisiaj pokazujemy tutaj naszą siłę, naszą wolę walki, wytrwania i myślę, że zarząd, ten, który jest w tej chwili Anwilu, ale i zarząd Orlenu z panem Krawcem na czele, muszą się w końcu puknąć w czoło i zastanowić się, że z ludźmi tak postępować nie wolno. My nie pozwolimy na to i będziemy twardo o to walczyć. Trzy minuty przerwy.